Prezydent Jan Zbigniew Potocki jest prawowitym prezydentem i nikt tego nie zmieni, nawet jeżeli jest tam, za murami, osadzony. On dalej jest prezydentem, czy się to komuś podoba, czy nie. I cały czas będzie prezydentem. Tylko od niego zależy, w którym momencie przekaże władzę. Koniec, kropka. I nie ma w tym momencie wpłacania jakichkolwiek pieniędzy, szanowni państwo, na inne konta i na inne jakieś instytucje, które nie wiadomo po co są i na co są, jakie mają w ogóle tutaj zamiary. Dlatego zapowiadam Państwu jeszcze raz i informuję jednocześnie, że kancelaria dalej będzie istniała tak długo, dopóki prezydent tej kancelarii nie zamknie. I szanowni Państwo, tak jeszcze tylko na taką informację, już tak może na sam koniec. Chrońcie Państwo swoje dzieci. Zawsze to pan prezydent powtarzał. Chrońcie swoje dzieci. Wyrabiajcie dowody, wyrabiajcie metryki. Nigdy nie wiadomo, po co to się przyda. W tej chwili jeszcze taka sytuacja. Ilu jest suwerenów w Warszawie? Bo przez te wszystkie zawiłości, przez te wszystkie gnuśności, że za to wszystko, co jest robione, nie wiem, czy obleciał suwerenów strach, czy boją się, czy też nie wiedzą, o co chodzi, to co powiedziałem na wstępie. Nie ma suwerenów, nie ma, cisza. Dlaczego? O co tutaj chodzi? Oczywiście zdarzają się suwereni, którzy chcą być, ludzie, którzy chcą być suwerenami, tak? Przychodzą tutaj do nas do kancelarii, są rozmowy, oczywiście, jak najbardziej. E, tylko chciałbym powiedzieć, że to nie jest prywatny folwark. My robimy wszystko zgodnie z ustawą, wszystko zgodnie z literą prawa i zgodnie z zapowiedziami i e, to, co robi pan prezydent Jan Zbigniew Potocki. I negowanie tego przez jakichkolwiek urzędników państwowych, powiedzmy, że urzędników, wykracza poza kompetencje tychże urzędników. Dlatego jeszcze raz podkreślam, że kancelaria będzie istniała, czy się to komuś podoba, czy też nie. Będziemy funkcjonowali dalej w takim lub innym składzie, ale to będzie funkcjonowało, szanowni państwo. Myślę, że chyba powiedziałem wystarczająco, dobitnie i ostatecznie. Jeżeli ma być coś wpisane w dziennik ustaw, to będzie to wpisane w dziennik ustaw, czy się to komuś podoba, czy nie. Dlatego, że to nie jest moje, Gumowskiego Jacka, prośba. To się należy z urzędu, szanowni państwo. Jeżeli proszę, że coś ma być na stronie, to to będzie na stronie. Dlatego, że mamy dekret do tego. Jest dekret, który mówi, czyja to jest strona. Jest ustawa medialna. Jeżeli te rzeczy, szanowni państwo, nie zostaną Hmm. Jeżeli nie dostosujecie się Państwo urzędowo i urzędnicy do zasad panujących w państwie Rzeczypospolitej Polskiej, i mówię tutaj o przedwojennym państwie, my oczywiście tworzymy to państwo na dzisiejszych realiach. My tworzymy to państwo tu i teraz. I wiele rzeczy, oczywiście było wiele błędów, pewnie popełnimy bardzo dużo jeszcze błędów. Jesteśmy tylko ludźmi, prezydent jest tylko człowiekiem. Popełnił dużo błędów, oczywiście, że tak. Ale jest prezydentem, legalnym, konstytucyjnym. I czy chcecie, czy nie państwo, to prezydent jest. I czy jest tutaj, czy za murami. To, co powiedziałem. Proszę Państwa, to tyle na dzisiaj. Myślę, że przejrzycie Państwo na oczy. Dostrzeżecie, w jaki sposób kancelaria jest niszczona. Dorobek pana prezydenta jest niszczony. I to właśnie to, co powiedział jeden pan, który też jest za zdrajcę uważany przez pana prezydenta w swojej rozgłośni, który powiedział, że e, kto dla kogo pracuje, agenci i tak dalej, i tak dalej. To właśnie zadajcie sobie Państwo pytanie. Kto tak naprawdę jest agentem? Kto dla kogo pracuje? Kim kto jest? I jakie ma zadanie do wykonania? Bo ja, proszę Państwa, współpracuję w tej chwili ściśle z pewnymi osobami i robimy jedną rzecz zgodną z teorią i z tym, co chce pan prezydent. Nie wykraczamy poza, poza ramy tego wszystkiego. Oczywiście musimy w pewnym momencie też dyplomatycznie postępować. Być może, że ten film, który dzisiaj Państwo usłyszycie, nie spodoba się wielu ludziom. Nie obchodzi mnie to. Robię wszystko, aby prezydent opuścił mury. Robię wszystko, aby Rzeczpospolita przedwojenna istniała i nie zagubiła się w tym całym ferworze. Ludzie, którzy mi pomagają, chcą dobrze. I jeżeli proszę, żeby byli wpisani do Dziennika Ustaw, to oni mają być wpisani. I jeżeli ktoś to neguje, to znaczy, że ma własny interes w tym wszystkim. Nie może być jakiejś prywatnej kliki ludzi, którzy po prostu będą zawiadywać za plecami pana prezydenta i wbijać mu nóż w plecy. A potem wyjdzie prezydent i będą pierwsi leżeć mu przed nogami i mówili, że to oni chcieli dobrze dla prezydenta, to oni, to tamci zrobili źle. Nie, szanowni państwo, czegoś takiego nie ma, nie może być. Jesteśmy państwem, a nie prywatną firmą.
Dokładnie, proszę Państwa. Suwereni, obudźcie się. Popatrzcie dookoła, zobaczcie, co się dzieje. Posłuchajcie dokładnie. Kancelaria będzie istniała. Istnieje. Pomóżcie nam. Pomóżcie kancelarii obronić pana prezydenta. Nie ma w tej chwili praktycznie żadnych datków. Dlaczego? Darowizn są nieliczni, którzy wpłacają systematycznie. Dlaczego to się dzieje? No właśnie przez te wojenki. Przez to, że jedni mówią coś innego w radiu, coś opowiadają, chodzą i tak dalej, rozgłaśniają jakieś rzeczy. Szanowni Państwo, to nie tędy droga. Dlatego mówię, jedynym ustawowym urzędem jest kancelaria. Czy zdajecie sobie Państwo sprawę z tego, że tak naprawdę nawet nominacje tych wszystkich urzędników nie są w tej chwili legalne? Dlatego, że podpisywał je były szef. Tak naprawdę dzisiaj to, co powiedział premier swego czasu na jednym ze spotkań. Wszyscy won. Wszyscy urzędnicy won. Po prostu najzwyczajniej w świecie. Niestety, powtarzam te słowa. Dlaczego? Dlatego, że się teraz źle dzieje i teraz nie pozwalają niektórzy ludzie być prezydentowi prezydentem. Nie pozwalają, żeby prezydent miał, chociażby nie honorują jego podpisów. Kwestionują jego podpisy. Proszę Państwa, pod wszystkimi tymi dekretami są prezydenta podpisy. Czy się to Państwu podoba, czy nie. Dlatego, proszę Państwa, namawiam Państwa do tego, abyście Państwo zaczęli mieć większy horyzont, zaczęli przeglądać to wszystko i wiedzieć, kto tak naprawdę jest kim i po co i dla kogo. Dlaczego to wszystko tak funkcjonuje, a nie inaczej. Proszę Państwa, mam nadzieję, że po raz ostatni mówię w ten sposób i tym tonem i opowiadam Państwu takie sytuacje, jakie mają, miały miejsce. E, może się to komuś podobać, czy też nie. Nieważne. Prawo jest prawem i Kancelaria Prezydenta drugiej Rzeczpospolitej Jana Zbigniewa Potockiego jest na prawie. Dlatego, proszę Państwa, zapraszam Państwa do współpracy. Jestem pod telefonem. Dzwońcie Państwo do mnie. Oczywiście mógłbym odpowiadać na różnego rodzaju pytania i moglibyśmy zrobić live'a na żywo i, że, i mógłbym tutaj odpowiadać i tak dalej, ale Szanowni Państwo, w tej chwili pewne z przyczyn, z przyczyn technicznych nawet nie mogę tego zrobić. Chciałbym też podziękować tym wszystkim, którzy wierzą w drugą R P, wierzą w to wszystko, że to się nie rozsypie, są przy mnie, są przy kancelarii, współpracujemy. Pani prezydentowej też chciałbym bardzo podziękować, bo widzę, co robi dla, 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 tutaj dla prezydenta, jak szarpie się z tym wszystkim. Mikołajowi Potockiemu, który w tej chwili też robi wszystko, żeby uwolnić ojca. Szanowni Państwo, Zastanówcie się, w którą stronę zmierzacie, co chcecie osiągnąć. Nie słuchajcie tych wszystkich radyjek, które gdzieś tam opowiadają herezje jakieś niesamowite, mają swoje wywody trzy godziny prawie. Nie ma sensu, proszę Państwa. Bicie piany i nakierowywanie e, specjalnie Państwa umysłów po to, żebyście Państwo odchodzili od rzeczywistości, od realiów. Nie warto się tym zajmować, tym wszystkim. Zajmijcie się Państwo Rzeczpospolitą, zajmijcie się Państwo prezydentem. Teraz wiecie już na pewno, już bo było ogłaszane, że dziesiątego jest rozprawa. Oczywiście można by było dużo na ten temat mówić, czy robić pikietę, czy nie robić pikietę i tak dalej. Pamiętajcie Państwo, że niestety, ale dwudziestego czwartego września weszło pewne rozporządzenie, które mówi o jakichś tutaj sprawach i tak dalej przez nierząd, który wprowadza, bo się boją, że ludzie zaczną się podnosić. Nas to nie interesuje. Jeżeli ktośkolwiek będzie w tej chwili w sądzie penitencjarnym, w sądzie okręgowym w Wolsztynie dziesiątego, to znak, że tam trzeba być, że ma takie poczucie bycia przy prezydencie. I wierzymy w to, że prezydent opuści te mury, ponieważ trzymany jest tam nielegalnie. Jest to tylko i wyłącznie sprawa polityczna, szanowni państwo. Nic innego. Doklepywanie jakichkolwiek pseudo paragrafów, jakichś wyssanych z palca, bez świadków, bez niczego. Szanowni Państwo, to jest mistyfikacja, to jest sąd kapturowy. Jeżeli to dalej będzie trwało, to proszę Państwa, zresztą sami Państwo wiecie, co się dzieje w tej chwili. Wybory w Stanach, sądy niby kapturowe i tak dalej, bo są kapturowe, ale nie wiadomo, kto jest w tej chwili, że tak powiem, w Ministerstwie Sprawiedliwości, bo też tutaj jest dla nas zagadka. Jest dwóch ministrów, czy jeden? O co tutaj chodzi? Oni sami nie wiedzą, szanowni Państwo. Oni sami nie wiedzą, co jest grane i kombinują jak koń pod górę, wzywając wojska i tak dalej. Szanowni Państwo, jesteśmy Słowianami, jesteśmy Polakami. Musimy się bronić. W jaki sposób? Czy wy wiecie Państwo, że Rzeczpospolita druga, Rzeczpospolita Jana Zbigniewa Potockiego jest jedynym wyjściem w tej chwili z sytuacji? Jest bardzo dużo partyjek, bardzo dużo urzędów różnego rodzaju, instytucji, które się potworzyły, które z chęcią by przejęły drugą R P. Nawet wiemy kto, nawet wiemy kto będzie chciał być wodzem naczelnym, jak Piłsudski. My wszystko wiemy doskonale, szanowni Państwo. Dlatego namawiam Państwa do tego, abyście wreszcie zwarli szyki, abyście wreszcie pokazali, że jesteście suwerenami, że jesteście narodem polskim, że jesteście Słowianami.
Kancelaria jest otwarta dla Państwa. Ja zapraszam Państwa tutaj. Zrobimy kawę, porozmawiamy. Nie ma najmniejszego problemu. Dziękuję bardzo za to, że Państwo mnie wysłuchali. Rozsyłajcie ten materiał. Chcę, żebyście znali prawdę. Chcę, żebyście wiedzieli, że są tutaj pewne osoby, bo nie ludzie w tym momencie, nie mogę powiedzieć o nich, że ludzie, którym zależy na tym, żeby zakopać drugą R P pod ziemię, żeby nie było. I to praktycznie się dzieje od lat osiemdziesiątych, tak na dobrą sprawę. Rząd na emigracji, też trójgłowy smok, jak to się mówi, tak? Czyli to, co mówił były prezydent Sokolnicki, są odłamy po prostu. Jeżeli ktoś tego nie dostrzeże, a tutaj chciałbym wspomnieć właśnie, że przepiękny materiał stworzył jeden z naszych referendarzy z Łodzi. Wspaniały materiał, który mówi wprost o tym, jak przebiega linia prezydencka. Ten materiał mamy też do dyspozycji. Jeżeli Państwo będziecie chcieli zamawiać, to jest taka możliwość, żebyście sobie w różnych wersjach go mieli na naszej stronie facebookowej i na TikToku Kwiat Paproci jest ten materiał. Jeszcze tylko taka jedna rzecz. Nie wiem, czy ten materiał będzie na naszej oficjalnej stronie. Nie mam pojęcia. Nie wiem, nieważne. Są inne media. Wybijemy się, szanowni Państwo. Nie ma najmniejszego problemu. Ja tylko mam nadzieję, że niektórzy ludzie przejrzą na oczy, że zobaczą, że szli w innym, złym kierunku, że wrócą do macierzy, do kancelarii i że będą szanowali szefa kancelarii. Nie chodzi o mnie, bo ja to mam naprawdę. <laughs> Chodzi o to, że nie ma w tej chwili posłuchu, nie ma w tej chwili, jest rozgraniczenie, urzędy rozpierzchły się, każdy idzie w swoją stronę, każdy ma swój biznes. Tego nie może być, szanowni Państwo. I powtarzam to jeszcze raz. Zjednoczmy się, bo po to tu jesteśmy, dla prezydenta Jana Zbigniewa Potockiego. Dziękuję Państwu za uwagę. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.